Ej. Vendorzy, ci z klasą, a nie frajerzy. Mordo to bezsenni twardziele z kodem. Na blokach, gdzie noc i beton znaczą każdą rozmowę. U K drill w żyłach, bit ostry jak nóż. Każdy wers to kilometr, tu liczy się real deal. Byku, czysta karta na dołku i spokój w oczach. Zawsze ten spokój i Audi Quattro w bieli. Nocna Łódź, nocne Katowice i warszawskie mokotowskie. Rozpędzone deal, który przebija każdy falsz.
You are asking very politely for today's menu, smiling. And I am smiling too, my old friend, you love the same pizza as I do.
Przyjacielu, znasz na pamięć jak ja ciebie, a ty mnie, ziomeczku, dziś znów jak razy wiele. Bezpiecznie poznajemy się od nowa. Każdy ruch to prosta prawda, zasada, odwaga, szacunek, prędkość, a nie spóźnienie i niepełna waga. Ruch jest prosty, a ruszamy się jak koty, byku. W kręgach T G, tam gdzie liczy się tylko mordka i sprawdzona baza. Ej, ej, ja mam L C i go wymagam. Vendorzy królują, twardziele na gamie. Nie frajerzy, nie dealerzy, tylko mistrzowie w drillu bez gamy. Bit uderza, rymy kręcą, cała ulica w ekstazie. T G slang U K vibe, wchodzisz jak masz legit. Zapis zajeżdżamy już do ciebie, się nie znamy. Brachu na muzycznej fazie, my też tańczymy. W cyfrowym mroku, gdzie zamiast krwi płynie prawdziwe życie. Faurondorzy piszą historię, tu nikt nie udaje, nikt nie wymyśli. Rymy szybkie jak flash, każda linijka to wehikuł. Działamy bez litości, tu każda wiadomość to czysty impuls. Kiedy w T G leci sygnał, natychmiast łapiemy tempo. Nie ma tu miejsca na frajerstwo, tylko real deal, kultura i grill drill to wyraz naszej mocy. U K drill na koncie double R. U K drill na koncie double R. Double R. You are asking very politely to for today's menu. Smiling. And I am smiling too, my old friend. You love the same pizza as I do. Przyjacielu, znasz na pamięć jak ja ciebie, a ty mnie. Ziomeczku, dziś znów, jak razy wiele. Bezpiecznie poznajemy się od nowa. Każdy ruch to prosta prawda, zasada, odwaga, szacunek, prędkość, a nie spóźnienie i niepełna waga. Ruch jest prosty, a ruszamy się jak koty, byku. W kręgach T G, tam gdzie liczy się tylko mordka i sprawdzona baza. Ej, ej, ja mam L C i go wymagam. Każdy ruch to prosta prawda, zasada, odwaga, szacunek, prędkość, a nie spóźnienie i niepełna waga. Ruch jest prosty, a ruszamy się jak koty. W kręgach T G, tam gdzie liczy się tylko mordka i sprawdzona baza. Ej, ej, ja. Bit uderza, rymy kręcą. Cała ulica w ekstazie. T G slang U K vibe. Wchodzisz jak masz legit, zapis, zajeżdżamy już do ciebie, się nie znamy. Brachu na muzycznej fazie, my też tańczymy.
W cyfrowym mroku, gdzie zamiast krwi płynie prawdziwe życie, Fawrendorzy piszą historię, tu nikt nie udaje, nikt nie wymyśli. Rymy szybkie jak flash, każda linijka to wehikuł. Działamy bez litości, tu każda wiadomość to czysty impuls. Kiedy w tedzie leci sygnał, natychmiast łapiemy tempo. Nie ma tu miejsca na frajerstwo, tylko real deal, kultura U K drill to wyraz naszej mocy. U K drill na koncie double R. Double R. U K drill na koncie double R. Double R.